Siemano, dzisiaj kolejna część odbudowy skutera. Co dzisiaj, no pokażę wam, co tu było zrobione. No co, wydeszek odnowiłem trochę. Umalowałem na czarno i tą osłonę na kolorowo. Ona i tak się trochę zabrudziła. Był też w nim zmieniany olej. I tu macie śrubę gdzieś spustową tam. Jedna jest od dołu, ona jest chyba na jakiś specjalistyczny klucz czy coś. Ja wam tam gdzieś pokazywałem, na co to nabijałem. I od razu wam pokażę filtr oleju. Idzie do niego HF 185. I nie ma tu żadnych dodatkowych filterków. Jest jeszcze w nim. Będzie trzeba to wykręcić, bo jak widzicie, tu się poci. To wykręcić i podkładkę zmienić. I co jeszcze? I ze śruby spustowej też się poci, więc będzie trzeba to szybko odkręcić, zmienić podkładkę i mam tutaj. No tu jest nowa miedziana. Wsadzimy ją. No i wiadomo, go poskładać trzeba całego. Na razie jest tak, bo on, mówię, jeszcze gaźnik będzie wyjmowany, bo nie chodzi ten skuter. I no. No i co, to by było chyba na tyle. A, jeszcze wam pokażę olej. Wlałem do niego ten, co wszędzie lejemy. Valvoline 10W40. I lejemy go wszędzie do Yamahy i w ogóle, więc w skuterze tym bardziej da radę. I no, to było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku, mam nadzieję, że jak już będzie chodził ten skuter. Siemano.